Ja ci powiem, jak przejdziecie tutaj bokiem gdzieś tam trochę, gdzieś tutaj jej bark przerzucić, no to może bardziej giętki jesteś coś, bo ja tu nie mogę, kurde, się odchylić aż tak, no. Wydaje się, że tutaj już jest ok, człowiek jest, już jest bark przerzucony za gałęzią, ale ja nie mogłem tutaj poradzić.
Nie przypomina wam to sceny z Gwiezdnych Wojen, gdzie zostali zablokowani w śmieciarce, w zgniatarce. W ostatniej chwili ktoś ich uratował. Sadza bije pod konarem. Przejdzie spokojnie. Wciśnie. Nie jadł dzisiaj śniadania. Przejdzie. O, i przeszedł. Krzysiek walczy z drzewem, bardziej z drewnem. A kowal nad nimi, jak to powiedział Bociek, no to kurwa niech przefrunie. <laughs> Bociek, pozdrawiam cię.